Jacek Murański sfauluje, zostanie zdyskwalifikowany.
Czwarta.
I tutaj clinch i próba obalenia. Czy obali Murański? Nie udało się. Świetna obrona Tańculi.
Nie łap siatki.
Łapie się siatki po raz kolejny.
Tańcula.
Nie łap siatki.
Jest.
Oj, bije po łapach Piotr Jarosz. I jest w tak jakby dosiadzie, ale głowa pana Jacka. Jacek jest w pozycji siedzącej i Murański. I teraz Tańcula może go bić.
No i bije, i bije, ale
Ciosy Arka.
Nie łap siatki.
konsekwentnie.
Nie możesz łapać siatki.
<laughs>
Oj, łapie się siatki
Stop, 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 stop.
Będzie koniec tego pojedynku?
niestety. Niestety.
Ostatni faul, niestety dyskwalifikacja, kurwa.
O nie, ostatni faul. Na szczęście Piotr Jarosz.
Koniec. Ja powiedziałem, przyjdź, łapał po siatki.
Koniec.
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 Koniec, zostań, zostań.
Stop, co się dzieje?
Koniec. Koniec walki, dyskwalifikacja. Pan cały czas popełnia faul, cały czas.
Dyskwalifikacja Jacka Murańskiego.
To jest jego było za dużo.
Piotr Jarosz za to łapanie siatki dyskwalifikuje Jacka Murańskiego, a publiczność mocno go za to, mocno krytykuje Jacka Murańskiego za kolejny faul.
Łapie pan siatki i trzyma. Proszę zostać w narożniku. Powiedziałem, że jeszcze jeden faul dyskwalifikuje pana. Proszę zostać. Zostań, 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 zostań.
Tyle zainkasowanych ciosów i niestety nie zobaczymy rozwinięcia tego pojedynku, nie zobaczymy, czy któryś z nich wygra przez nokaut lub przez dźwignię, bądź przez nawet decyzję.
Dyskwalifikacja. Tak. No, to był kolejny faul. Faul w kumulacji, on cały czas łapał siatki. Współgryz zawodnika to jest kumulacja fauli.
To koniec, panie i panowie,
Słuchaj, powiedziałem w
Ale dostawał
ale naprawdę
narożniku, co powiedziałem ostatni raz, jeżeli będzie faul, dyskwalifikuje go.
wiele uwag od sędziego Piotra Jarosza.
dokładnie, dokładnie.
No nie można w nieskończoność upominać zawodnika.
Ewidentnie łapał rękoma trzyma siatki. To jest koniec walki.
Po prostu walczył niezgodnie z regulaminem, a przecież sami decydowali się na takie zasady.
Zostań.
No konsternacja, konsternacja w hali panuje.
Zdecydowanie tak. Tak, ponieważ nie ukrywajmy, że my jako widzowie chcielibyśmy widzieć to dalej, ale oczywiście zasady to zasady i nie zostały tutaj przez Jacka respektowane.
Zapraszam.
Chce walczyć dalej Jacek Murański. Nie wiem co z Arkiem Tańculą, ale to jest koniec tego pojedynku. Jest w środku konferencjer Damian Żebrowski. Są też zawodnicy. Czekamy na oficjalną decyzję, chociaż to jest już tylko formalność w tym pojedynku.
Panie i panowie, po 35 sekundach rundy czwartej przez dyskwalifikację Jacka Murańskiego zwycięża Arkadiusz Tańcula!
Opuszcza błyskawicznie.